W tym materiale chciałem Państwu pokazać nasze produkty, którymi są skrzynki rozdzielcze do rekuperacji. Tutaj mamy taki bardzo ciekawy przykład skrzynki rozdzielczej samouszczelniającej. Wyróżnia je to, że posiadają samouszczelniające króćce, które znacznie przyspieszają nasz montaż. Tutaj wystarczy włożyć daną rurę od rekuperacji i to wszystko. Te skrzynki posiadają też wewnętrzną izolację oraz akurat ten model z uwagi na wielkość posiada też wewnętrzne podporki, które odpowiadają za dodatkowe usztywnienie danego elementu. Kolejną ciekawą skrzynką są skrzynki rozdzielcze metalowe. One nie posiadają tych króćców samouszczelniających, więc montaż jest o wiele dłuższy, bo musimy najpierw dodać uszczelkę na króciec, następnie włożyć rurę i dodatkowo zabezpieczyć tymi elementami. Ale posiadają też wewnętrzną izolację, którą tutaj możecie teraz zobaczyć. Oraz akurat ten model, czyli skrzynka lewa, prawa, bo tak ona się nazywa, posiada tutaj dwie śrubki z tej strony i z drugiej, dzięki której możemy obrócić ten króciec i zmienić położenie mniejszych króćców. Następnie do skrzynek stalowych, metalowych należą też skrzynki dwurzędowe. Skrzynki dwurzędowe też posiadają izolację wewnętrzną oraz wewnętrzną perforację, która umożliwia rozprzestrzenienie się powietrza po wszystkich króćcach równomiernie. Następne skrzynki w naszej ofercie to skrzynki plastikowe. To jest akurat produkcja Granterm. Wyróżnia je to, że posiadają 30-letnią gwarancję na aktywność jonów srebra, czyli są antybakteryjne. Dodatkowo możemy sobie złożyć jaką chcemy tylko skrzynkę z widocznych tutaj elementów. No ale też wiadomo, jak każdy produkt ma swoje wady i niestety tutaj szczelność tej skrzynki jest znacznie gorsza niż tych metalowych odpowiedników. Dlatego też należy ją dodatkowo zabezpieczyć, żeby to po prostu nie miało miejsca. Warto wspomnieć, że do montażu tej skrzynki też potrzebujemy klucza. Klucz można kupić u nas na stronie za kilkadziesiąt złotych, także on jest uniwersalny do złożenia każdej skrzynki rozdzielczej czy rozprężnej tej firmy. Na koniec warto też dodać, że posiadamy w swojej ofercie skrzynki rozprężne różnego rodzaju. To jest skrzynka rozprężna z krótkim odejściem, przelotowa. Posiadamy skrzynki rozprężne przelotowe z długim odejściem, skrzynki rozprężne kątowe z krótkim odejściem, kątowe z długim odejściem. Wszystkie te rodzaje posiadamy również w wersji z króćcami samouszczelniającymi. A na dodatek posiadamy jeszcze fajny produkt, który tutaj warto wspomnieć o nim. To są obejścia płaskie do rur FI75. W momencie, kiedy nasze rury zaczęły się krzyżować na podłodze, warto zastosować taki mostek, takie obejście. Z uwagi na to, że krzyżujące się rury powodują duże opory, więc jak zastosujemy taki mostek i połączymy te rury w ten sposób, po prostu zyskamy odpowiednią przepustowość naszego systemu. I te wersje też właśnie istnieją w wersji metalowej, jak i samouszczelniającej. Mało tego, nie występują tylko właśnie w takim odejściu 1 na 1, ale posiadamy też modele, które są tak ze sobą złączone i to są tak zwane dwójki, więc możemy podłączyć dwie rury do jednego obejścia.